Firma Focal znana jest z produkcji wysokiej klasy sprzętu audio. Wprowadziła na rynek dwa nowe modele słuchawek przewodowych Azurys oraz Hadenys. Oba modele wyróżniają się unikatowym designem i innowacyjnymi rozwiązaniami technologicznymi, które podnoszą jakość słuchania muzyki na zupełnie nowy poziom. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Cię na prezentację dwóch nowych modeli słuchawek od Focala. Zaczynajmy! Azurys to przewodowe słuchawki o charakterystyce zamkniętej, które mają bardzo szeroką scenę oraz wysoką jakość dźwięku. Wykonane z luksusowych materiałów takich jak skóra, magnes i aluminium gwarantują trwałość i komfort noszenia. Ich przetworniki głośnikowe o średnicy czterdziestu milimetrów w kształcie litery M zapewniają dynamiczny, szczegółowy i autentyczny dźwięk. Są lekkie, kompaktowe i doskonale dopasują się do kształtu głowy, co czyni je idealnym wyborem do słuchania muzyki w różnych miejscach. Słuchawki posiadają impedancję dwudziestu sześciu ohmów oraz przenoszą pasmo od piętnastu herców do dwudziestu dwóch kiloherców. Waga słuchawek to zaledwie trzysta sześć gramów. Hadenys to przewodowe słuchawki o charakterystyce otwartej, które świetnie oddają kierunkowość muzyki. Tak jak Azurys, słuchawki łączą nowoczesny design z wysokiej jakości dźwiękiem. Ich aluminiowo-magnezowe przetworniki wysokotonowe czterdziestomilimetrowe również oferują głębię dźwięku i precyzję, tworząc ciepły i otulający efekt. Słuchawki wyróżniają się przyjemną estetyką w odcieniach brązu i również są lekkie oraz wygodne, co pozwala na długie okresy słuchania bez dyskomfortu. To, co często jest problematyczne przy otwartej konstrukcji, to odczucie niskich tonów. Słuchawki radzą sobie świetnie z kontrolą dolnego pasma, zapewniając naprawdę fenomenalny, ciepły dół. Słuchawki również mają impedancję dwudziestu sześciu ohmów, a pasmo przenoszenia nieco się różni od dwudziestu pięciu herców do dwudziestu dwóch kiloherców. Waga produktu również jest bardzo niska, dwieście dziewięćdziesiąt cztery gramy. Zanim opowiem, czym te słuchawki różnią się od wcześniejszych modeli Focala, najpierw powiem, jakie są różnice między nimi. Zgodnie z przeznaczeniem, Focal Hadenys jako słuchawki otwarte stworzone są do słuchania muzyki w pomieszczeniach o niskim natężeniu hałasu, więc logiczne, że będą one podłączone częściej do stacjonarnych źródeł i przedwzmacniaczy słuchawkowych. Dlatego przewód słuchawkowy w modelu Hadenys jest standardowym przewodem z odkręcaną przejściówką z małego na dużego jacka, aby był kompatybilny z każdym rodzajem sprzętu. Z kolei Focal Azurys jako konstrukcja zamknięta będą częściej wykorzystywane na zewnątrz czy w pracy, aby odciąć się od świata zewnętrznego.
Focal więc zaprojektował przewód z wbudowanym mikrofonem zakończony wtykiem jack trzy i pół milimetra z trzema polami, który nasz telefon czy laptop widzi jako słuchawki z wbudowanym mikrofonem. To zaś umożliwia nam odebranie połączeń telefonicznych czy też używanie słuchawek podczas telekonferencji. W porównaniu do starszych modeli słuchawek Focala, Azurys i Hadenys wprowadzają kilka kluczowych innowacji. Przede wszystkim oba modele korzystają z nowych przetworników, które zapewniają jeszcze lepszą jakość dźwięku. Azurys, będąc słuchawkami zamkniętymi, oferują doskonałą izolację od zewnętrznych dźwięków, co jest istotne podczas słuchania muzyki w hałaśliwych środowiskach. Z kolei Hadenys, jako słuchawki otwarte, zapewniają bardziej naturalne i przestrzenne doznania słuchowe, idealne do użytku domowego. Opatentowana konstrukcja przetworników w kształcie litery M zapewnia lepszą jakość dźwięku poprzez zoptymalizowanie, oddawanie szczegółów i dynamiki zarówno w modelu zamkniętym, jak i otwartym. Ta innowacja w połączeniu z wykorzystaniem wysokiej jakości materiałów, takich jak magnez i aluminium, oraz dbałość o detale konstrukcyjne podnosi komfort użytkowania i doznania słuchowe na zupełnie inny poziom. Nowością jest również lekkość i komfort noszenia słuchawek. Można ich używać przez wiele godzin bez uczucia zmęczenia i dyskomfortu. Śmiało nadają się do noszenia na co dzień, co raczej ciężko sobie wyobrazić przy wcześniejszych, cięższych konstrukcjach słuchawek przewodowych Focala. Podsumowując, Focal Azurys oraz Hadenys to świetny wybór dla miłośników muzyki, którzy szukają wysokiej jakości dźwięku, komfortu oraz dobrego stylu. Obie pary słuchawek oferują coś unikalnego, co sprawia, że są one godne uwagi zarówno dla entuzjastów audio, jak i dla codziennych użytkowników ceniących sobie jakość i wygodę. Jeżeli słuchawki wzbudziły Twoją ciekawość, zapraszam Cię do kontaktu z naszymi salonami Denon Store oraz Audio Forum, gdzie nasi eksperci pomogą Ci w wyborze odpowiedniego sprzętu dla Ciebie. A jeżeli film był dla Ciebie przydatny, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami oraz poradami ze świata audio. Do zobaczenia!